Dzień dobry Państwu. Dzisiejsza konferencja jest pod tytułem Obiecują, nie dotrzymują. Obiecują, nie dotrzymują. Zawsze przed wyborami obie wielkie partie, czyli i Platforma, i PiS, mamią Polaków nowymi obietnicami. Tu mamy dziesięć niedotrzymanych obietnic PiS, tu mamy dziesięć niedotrzymanych obietnic Platformy. Jarosław Kaczyński w kampanii wyborczej przed tym, jak, jak, jak utrzyma, uzyskali władzę, obiecywał Polakom trzy miliony mieszkań. Obiecywali likwidację N F Z-u. Obiecywali ulgi dla dzieci i dla najuboższych. Obiecywali zmniejszenie zatrudnienia w administracji o dwadzieścia procent. Rządzili i nic z tego nie zrobili. Platforma mówiła o obniżce podatków, jak wszyscy wiemy, podatki podwyższała. Mówiła o podatku liniowym C I T i P I T. Przypomnę, mówiła o trzy razy piętnaście, a była partią, która podatek V A T podwyższyła z dwudziestu dwóch na dwadzieścia trzy. Mówiła o reformowaniu KRUS-u. Nic w tej sprawie nie zrobiła. Miała za współrządzącego P S L, który w tej sprawie blokował prawdopodobnie wszelkie inne, wszelkie postulaty. Przypomnę, Platforma mówiła o tym, żeby ograniczyć przywileje związków zawodowych. Nic w tej sprawie nie zrobiła. Co więcej, nawet był taki projekt, który został wycofany. Obiecują, nie dotrzymują. Szanowni Państwo, nie wierzcie w te obietnice. Ostatnie, ostatnie hasło Prawa i Sprawiedliwości brzmi: nie obiecujemy, ale będziemy oferować Polakom pracę. A proszę Państwa, oni przed chwilą jeszcze obiecywali. Obiecywali, pamiętajcie, pamiętamy, pięćset złotych na dziecko, wcześniejszą emeryturę dla wszystkich i jeszcze niższą kwotę, wyższą kwotę wolną. A teraz przestali obiecywać? Obiecywali, wciskali kity i zakładając, że Polacy i tak o tym zapomną. Jeżeli chodzi o Platformę, pamiętajmy, że oni nie likwidują składek na ZUS i KRUS i N F Z, tylko zamieniają to nową składkę. Jeszcze raz. Obiecywali i za każdym razem nie dotrzymywali obietnic. Złożyliśmy listy większości okręgów, zebraliśmy około dwieście pięćdziesiąt tysięcy podpisów i dzisiaj powinniśmy te wszystkie listy mieć zarejestrowane albo jutro, bo komisja je teraz sprawdza. W większości okręgów zostały one zarejestrowane. Spełniliśmy wymóg ponad dwudziestu jeden okręgów do rejestracji. Jeżeli Państwo pozwolą, jutro w tej sprawie zrobię konkretną konferencję, bo muszę podać dokładne liczby, ile było głosów, w ilu miejscach zarejestrowaliśmy, ilu mamy dokładnie, dokładnie kandydatów na posłów. Na listach mamy przedsiębiorców, naukowców, osoby związane z kulturą, z nauką, nauczycieli również, dyrektori, dyrektorów szpitali. Mamy osoby związane z działalnością pozarządową, bardzo różne osoby. Nie mam skoczków politycznych, czyli nie mam osób, które skakały pomiędzy partiami. Nie mam osób, które są kojarzone z tą najgorszą polską polityką, czy tym babraniem się i w, w pyskówkach. W programie Platformy Obywatelskiej znalazł się postulat z mojego programu, czyli z raportu, który przygotowywałem, przygotowaliśmy jako Towarzystwo Ekonomistów Polskich jeszcze w grudniu tego roku.
Dodatkowy system emerytalny w Polsce. Tam jest postulat, aby w ramach tak zwanego trzeciego filara zapisywać osoby, które pracują w firmach, automatycznie do tego systemu, ale one mogły, będą się mogły wypisy-, wypisywać. Platforma w najnowszym swym programie skopiowała ten pomysł. To dobrze, że kopiuje pomysły, tylko apeluję do Polaków, żeby głosować na oryginał, a nie na kopię. Jeżeli można, też przy okazji wypowiem się w sprawie ostatnich wypowiedzi pana prezydenta Andrzeja Dudy w Londynie. Przypomnę, powiedział, że nie odważyłby się Polaków zachęcić do powrotu do kraju. Jestem pod wrażeniem, jak odważny jest pan prezydent, że on w ogóle do kraju będzie chciał wrócić, czyli do Polski. Tego typu wypowiedzi, proszę państwa, są, no, świadczą o zupełnym nieprzygotowaniu do prezydentury. Zauważmy, że to po prostu robi tak naprawdę nam negatywną reklamę. Mówi również o tym, że w Polsce wzrost gospodarczy jest tylko statystyczny, a ludzie biednieją. Ile by trzeba pieniędzy wydać na to, aby taką reklamę w zagranicznych telewizjach, włącznie z angielską, puścić? Reklamę, która tak naprawdę szkaluje nasz kraj. Wstyd mi za prezydenta. Wstyd mi za prezydenta Andrzeja Dudę. Uważam, że te wypowiedzi są nieodpowiedzialne. Za granicą nie powinno... W ogóle nie powinno się o kraju tak mówić. On jest reprezentantem polskim, moim również. Mówienie, że wzrost jest statystyczny, a ludzie biednieją. Mówienie o tym, że nie odważyłby się Polaków zachęcić do powrotu do kraju, to jest nie sygnał nie tylko do Polaków, ale to jest również do sygnał dla wszystkich innych, żeby do Polski nie przyjeżdżać. Jeszcze raz podkreślam, jestem pod wrażeniem tego, jak on odważny jest, że chce do Polski wrócić. Do tej strasznej Polski, której jest prezydentem. No mam wrażenie, że cały czas prezydent Andrzej Duda jest w kampanii wyborczej Prawa i Sprawiedliwości, bo mentalnie te wypowiedzi o tym świadczą. Tak uważam te wypowiedzi za nieodpowiedzialne. No najważniejsze jest to, żeby mówić ludziom prawdę. Problem z migrantami istnieje, oni są w Europie, Niemcy nie są w stanie więcej migrantów przyjąć. Powinniśmy wspólnie współpracować na poziomie europejskim, żeby przy-, przyjąć wspólną stra-, strategię w tej sprawie, ale co więcej, powinniśmy w Polsce wypracować jedną strategię. Wystosowałem wczoraj apel do pana prezydenta Dudy i do pani premier Kopacz, żeby się dogadali, bo mamy, nawet w Polsce nie mamy wspólnego stanowiska w tej sprawie, co wydaje się fundamentalne. Trzeba również zapytać związki wyznaniowe i osoby, które znają się na migracjach, jak w sposób sensowny zarządzić tym problemem, bo on się może pojawić. Na szczęście na razie ten problem jest teoretyczny, ale widzimy, co się dzieje w innych krajach. My musimy wraz z innymi krajami europejskimi przyjąć uchodźców, ale w sposób sensowny, bezpieczny. Nie możemy doprowadzić do sytuacji, że nagle pojawią się u nas terroryści, czyli musi być system sprawdzania, kto jest kim. Kolejna sprawa, taka dosyć prosta. Byłem wczoraj z, w Gdyni, rozmawiałem z prezydentem Gdyni Wojciechem Szczur-, Wojciechem Szczurkiem, który powiedział, my jesteśmy pewną grupę w stanie przyjąć.
Ale my musimy mieć know-how, na początku te osoby przygotować do funkcjonowania w Polsce, a potem rozproszyć te osoby po różnych gminach, żeby nie było getta, żeby oni nie byli w jednym miejscu. Polska nie ma ani pieniędzy, ani umiejętności przyjmowania uchodźców, ale problem jest europejski. Trzeba się sensownie podzielić, ale w pewnych ramach. No nie możemy przyjąć milionu uchodźców, bo nie tylko Polski, ale Niemiec i Hiszpanii, i Francji też na to nie stać. Natomiast źle się dzieje, że takie partie skrajne mogą na tym robić politykę, bo pamiętajmy, tak się składa, że jakoś do, do Polski ci uchodźcy się nie garną. Nie jesteśmy dla nich atrakcyjnym krajem, bo jesteśmy biedni. Jako jeden z biedniejszych krajów Unii naprawdę nawet nie jesteśmy w stanie ich zachęcić do przyjazdu do nas, co dla mnie nie jest zaskoczeniem. Jeszcze raz, Unia powinna wspólnie wypracować stanowisko, ale tym bardziej Polska. Apeluję do pana prezydenta Andrzeja Dudy, że podał rękę pani Kopacz, żeby usiedli i porozmawiali o tym, jak rozwiązać problem potencjalnych uchodźców w Polsce.